Jak mnie wywali zaraz.
Pójdziemy na amerykańskie.
Nie, już mam stresa. O nie,
Nati.
I wywaliło na
Error.
No, coś mi się
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs>
Gdzie?
Gdzie?
Wiecie co ja wam powiem? Generalnie to ja nie wiem, gdzie jest ciało. Po prostu zreportowałem, bo miałem taką opcję.
Aha.
A tak
No to sprawdź na mapę po prostu.
A, dobra, no to generalnie to w Elektrikaru tam w korytarzu. Ale nikogo nie widziałem. A, jakby to ja mam skana, więc mogę wam pokazać.
Ja też mam.
A jak to Lucy nie ma, paprykarz?
Ja jestem już, chodzę już.
To było pisane wcześniej.
A, dobra, dobra. Nie ogarnąłem, że wiadomość tam z wcześniej to jest. Nie, wiecie co, a ktoś wie, gdzie jest drugie ciało? Bo ja nie wiem, które zgłosiłem.
No okej.
Ej,
Czyli w sumie można powiedzieć,
ale jest tylko jedno ciało, bo Nati wywaliło.
Tak. Zapomniałem. Sorry, ja taki rozkojarzony, ale generalnie to mogę powiedzieć, że Jumowata jest clear. Bo ten...
Kim?
Razem z nią znalazłem ciało.
Że kim jest?
Że jest clear, clear, czysta.
O, okej, spoko. Nie dosłyszałam.
Ja bym po prostu teraz skipa zrobił i zapraszam do Medbaya, bo mam dwie rzeczy, które udowodnią moją niewinność.
Dobrze. Mamy dwóch.
Co? No kto?
Kosmos.
Kosmos!
No, Jumo, napisałam ci już.
Ładnie.
Jezu, te drzwi są tak irytujące. Co tam, kosmos? Chcesz mnie zabić? No, z wentów, dawaj.
Nie, ja chcę tylko Jumo zabić.
Ale masz fajną łodygę, też taką mam. Zobacz, jak się przytulają.
Jakim cudem ty tak szybko weszłaś?
Mam engineera.
A, spoko.
Gdzie?
Gdzie?
Dobra, ja mam takie pytanie. Paprykarz, ty nie widziałaś tego ciała?
A gdzie ono niby było?
No, dosłownie tam obok tego wenta. Tam, gdzie ty robiłaś tego drążka. Labirynta w sensie, tam na dole. Po lewej od admina.
No to w takim razie ktoś to musiał zrobić chwilę temu, bo ja miałam otwarty ten labirynt.
Nie. Ja już te ciało wcześniej znalazłem przez wenta, ale zobaczyłem, że ktoś wchodził do specimena i pomyślałem, że sprawdzę, kto to. I zobaczyłem, że tam jest Lucy w specimenie i to ona musiała wyjść od admina, więc Lucy też jest podejrzana, ale to ty stałaś obok ciała i to mogło być teraz wykryte.
Ale nie, nie, nie. A kiedy to było?
Ale
Bo ja się z Lucy minęłam, ja wchodziłam od admina.
Teraz.
Lucy wchodziła od góry, z tym, że ja widziałam się wcześniej
Tak? A, no dobra.
Lucy wchodziła od specimena, bo ją widziałam.
z mecenasem. Z mecenasem i z Kosmosem się widziałam tam, jak jest to napełnianie wody.
A,
I one sobie gdzieś poszły, a ja właśnie wtedy szłam do specimena.
No a ja teraz jak ja teraz
Nie,
ale
wychodziłam, to ja się mijałam z ziemniakiem.
Tak, potwierdzam. Właśnie ja wchodziłam do specimen room.
<clears throat> Dobrze, no to po prostu nie wiedziałem, kto wchodzi od dołu, a zobaczyłem w specimenie Lucy, dlatego powiedziałem, że to Lucy i chciałem się dowiedzieć, co właśnie się stało. Ale mówię, paprykarz stała obok ciała. Ciało było obok wenta, tam gdzie jest od lewej od admina, nie w adminie, tylko od lewej. I znalazłem to ciało jeszcze wcześniej, zanim w ogóle, kiedy ty, Jumo, wchodziłaś do specimena przez dekontaminację, to już wtedy znalazłem ciało, ale pomyślałem, że nie zgłoszę, zobaczę, kto wchodzi, i zobaczyłem, że jest w środku Lucy, no nie? I widziałem, jak potem paprykarz tam sobie maca tam labirynty i obok niej stoi ciało.
Maca, powiadasz.
No nie wiem, ja naprawdę nie widziałam tego ciała.
Ja ci wierzę, ale po prostu chodzi o to, że <laughs> mam pytanie jak.
Ja nie wiem, to ja chyba ślepa jestem, nie?
Nie wiem, ja chyba skipuję, bo
Ja też skipuję, bo to nie ma sensu, ale chodźcie za mną, ja wam pokażę mniej więcej, gdzie stało ciało, co robiła paprykarz, bo to było takie piękne.
ciężko powiedzieć.
Okej.
Ja mam skana.
Porządny obywatelu, głosuj.
A!
<laughs>
A na kogo podejrzewaliście?
Na razie skip.
Paprykarza, ale chyba skip.
Nie no, na ciebie mecenasior.
Weź, dobra, człowieku.
No właśnie. O, ktoś na Jumo zgłosował.
No kosmos jak zawsze, kuźwa.
Kosmo!
Ale Jumo jest clear, mówię wam.
Jakby ten był Vinci, to bym
No jak ja znaleźć...
Ja wiem.
miała dwa.
Ona jest czysta jak łza.
Tak.
Ja jej to na złość robię.
O, chodź, chodź paprykarz, patrz, tutaj o było ciało, a ty, patrz, widzisz? Tutaj o gdzie jest te pokrętło. O, tutaj o było ciało, a ty tutaj przy tym drążku stoisz ładnie, pięknie, ja patrzę te ciało tutaj, ty tutaj.
Ej, faktycznie, ale żalnie.
No.
Ej, chodźcie skana.
Naprawdę nie widziałam tego ciała.
Gdzie ciało?
Ciało jest obok O2. Na korytarzu sobie leży.
O, kosmos.
Obok O2.
No a ty byłeś, ja jak szłam naprawiać reaktor, to ty byłeś czerwony na tym, w elektrykalu.
Tak, ja zwentowałem, ale nie do O2, tylko tam na zewnątrz i tam wyskoczyłem. Chciałem właśnie powiedzieć, że tam dwie osoby były na górze i że one są na pewno czyste, bo tam ciało trochę chyba tam jest.
Kurde, jak ty często możesz używać tych wentów.
Co 30 sekund.
Taki masz cool kill down na went?
Mogę ci Tak, taki mam cool kill down. <laughs> Ale nie, jak często? Ja teraz wentowałem z skądś, nie pamiętam skąd, chyba z tych pokrętła tam, gdzie było ciało w poprzedniej rundzie. Zwentowałem do medbaya i potem jak już reaktor się zaczął, nie, jak reaktor się skończył, to zwentowałem tam na zewnątrz, to trochę czasu minęło.
Jeszcze takie pytanie do Szymona, gdzie on był.
Ja byłem w communication.
A ja mam pytanie do Ziemniaka. Byłyśmy razem na światłach i wybiegając ze świateł ja pobiegłam w prawo do strony na laboratorium, a ty pobiegłaś w lewo tam, gdzie jest security. Ja będąc w laboratorium widziałam ciebie, jak wybiegałaś z laboratorium, także gdzie byłaś po tym, jak pobiegłaś sobie w lewo od świateł?
Poczekaj. Pogubiłam się, jak tłumaczyłaś. Czyli tak, wyszłam z elektryka i po prostu poszłam tam. Choć tak. Jezu, nie umiem tłumaczyć. Albo specimen.
Co?
Tam, Boże, specimen.
Niemożliwe, że to był specimen. Nie było czasu na to, żebyś ty przebiegła w lewo i niby w dół przez O2 do admina, przez specimena i żebym cię widziała w laboratorium, jak ja od elektryka przebiegłam do laboratorium, a ty już tam byłaś. Musiał to być went. Jeżeli mówisz, że specimen przez specimena, no to troszeczkę ci nie wierzę, bo to za długo by trwało i ja bym cię nie widziała w tym laboratorium.
Uuu. A my się jeszcze spotkałyśmy przed wejściem do elektryka potem, po reaktorze, nie?
Kim?
Ziemniak. No z ziemniakiem.
No, bo ja z ziemniakiem biegłam naprawić światła.
Ja myślę... Dobra, no to tak o, no to po pierwsze, kto miał skana? Poza mną?
Szymon chyba był.
No to tak o, Szymon jest czysty, Jumowata jest czysta, Paprykarz jest czysty, zostawia nam się Mecenasior, Lucy, Ziemniak. Ziemniak to... Kto robił górny reaktor lewy? Jeszcze raz.
Ja robiłam paprykarz.
Kto robił prawy?
Ja robiłam.
Czyli?
Ja szłam do tego nad elektrykiem.
Czyli Lucy?
Mhm.
Prawy reaktor?
Mhm.
Okej, no to autujemy Ziemniaka lub Mecenasior. Bo reszta tego nie mogła zrobić.
Aha.
Chyba że ktoś jeszcze był z tobą, Lucy, tam na reaktorze.
No chyba był mecenasior na reaktorze ze mną. Tam ktoś jeszcze ze mną był.
No to Ziemniak.
Jak ja w trapsikie skończyłem.
Tylko to jest dla mnie podejrzane po prostu, że ziemniak wybiegała po lewo ze świateł i nagle widziałam ją w laboratorium.
Ja szłam,
No to tak trochę...
ja właśnie jak był ten reaktor, to ja szłam do tego nad elektrykiem naprawić tą łapkę.
Jumowata jest czysta, tyle powiem. Tak samo jak paprykarz.
No niestety, miałam shapeshiftera.
Ale to... <clears throat>
Jezu, Lucy, co to było?
Proszę?
Takiego pinga mi zrobiłaś. <laughs>
O, przepraszam.
Ale ja mi sklika zawaliłem. Generalnie Lucy jest starym ciałem, ale Szym jest nowym ciałem. No i jedyną osobą, która pozostaje nam, która nie jest clear, jest to Mecenasior.
No kur... Co wy ode mnie chcecie? Przecież byłam...
Ej, ale weź powiedz, gdzie było ciało.
Ale właśnie chcę teraz dowiedzieć się jednej rzeczy. Mecenasior, jak wygląda twój tur, odkąd wyszłaś z dekontaminacji w adminie?
Ale z admina, no co, no przeszłam sobie tam w laboratorium, byłam z Jumowatą, przeszłam sobie tam tu i poszłam do storage'a, potem światła się wyłączyły, poszłam do elektrykala i tam byłam z paprykarzem cały czas.
No.
Czekaj jeszcze raz, bo ja cię minęłam, jak ty schodziłaś do specimena.
Tak.
Ja ją minąłem, jak ona wychodziła ze specimena w adminie.
No, bo szła na dół.
Ja się pytam, co się działo właśnie później, po tym jak wyszłaś z tego specimena w adminie.
No to mówię, że poszłam do storage'a, skończyłam wszystkie taski, mówiłam nawet i poszłam, zgasły światła, poszłam do elektrykala i właśnie tam byłam z paprykarzem cały czas.
Dobra, wygramy na taski. Skip, skip, skip. Nie ma co wyrzucać. Ja wiem, kto jest impostorem, ale nie mogę wam tego powiedzieć. Bo ja nie chcę tej osoby wyrzucać.
Czy...
Ja nie chcę po prostu.
No ale to jest trochę niesprawiedliwe, jeśli masz jakieś podejrzenia i się nimi nie dzielisz.
Ja wiem o tym, ale ja przepraszam bardzo, ale ja wiem, kto to. <laughs> Ja nie jestem w stanie tego powiedzieć, bo ja się popłaczę ze śmiechu. Jak umrę, to róbcie guzik. Niech zgadnę, Jumowata. Tak, wiedziałem, że to ty.
No prawie cię kilnęłam. Kto cię obronił? Kto był aniołkiem?
Chyba było co?
<laughs> Ale ziemniak, jak mogłaś!
Ja. Ja byłem.
Ja wiedziałem, ja Jumowata w ogóle w pierwszej rundzie Jumowata, spójrz teraz PW.
Boże!
W pierwszej rundzie, no nie, jak zgłosiłem ciało, ja nie chciałem mówić, że to ty, ale ty stałaś na ciele w elektryku na światłach. Ja tak przychodzę, ja tak patrzę i mi się tak przykro zrobiło i pomyślałem, dobra, nie wsypię jej.
No! Ej, bo mnie ziemniak zamknęła w elektryku na tym ciele pieprzonym.
No ja właśnie wchodzę, patrzę, tam zamknięte, tam zamknięte. I ja dobra, no to wchodzę dalej, no nie. Patrzę, a Jumowata stoi i zakrywa ciało. I ja takie, no nie wsypię jej, no szkoda mi jej po prostu, żeby tak skończyć jeszcze na ciele.
O Jezu. Ale taka kosteczka mała tylko wystała.
I ja uznałem, że do końca rundy będę ją krył. Ale ja miałem reporta i od razu wiedziałem, że tam jest ciało, no nie?
No musiałeś.
Ale Tak, ale ja uznałem, że
Ja się nie odzywałam, taka cisza grobowa, nie wiem, gdzie jest ciało, gdzieś na korytarzu, Boże.
tak, tak, i ja uznałem, że dobra, nie będę jej wsypywał, dam jej szansę, jak mnie zabije, to trudno i tak na taski wygramy teraz pod koniec, bo już wiedziałem, że to jesteśmy.
Może daj mi tych angelów.
Ja w ogóle mówię <laughs> Jumo clear, no nie całą grę. Ale dlatego to było zbyt piękne.
Nie, powiem ci, piękne to było.
No, ja tak schodzę, tak patrzę na nim.